I że dla mnie przepłyną
Mira Kubasińska, Tadeusz Nalepa i ich legendarny zespół Breakout.
Jeśli umiesz, synku, coś z nim zrób.
To oni rozbudzili w Polakach miłość do bluesa.
Zostawiam ci też król.
Ich przeboje można było usłyszeć w olsztyńskiej Galerii Sowa przy okazji projektu Piotr Nalepa Breakout Tour.
Gdybyś nie śnił mi się w nocy, hej.
Jesteśmy w Olsztynie po raz kolejny i to miejsce upodobaliśmy sobie w wyjątkowy sposób, bo właściwie już nie pamiętam, który raz tu jesteśmy, ale to przede wszystkim publiczność, która wychowała się na tej muzyce, na muzyce, która jest z nami od 50 lat, ale widać także dzieci i wnuki, także to jest coś, co na przyszłość daje jakąś nadzieję, że ta muzyka dalej będzie tak jak przez 50 lat trwała.
Kiedy byłem małym chłopcem czy Modlitwa to najbardziej znane utwory zespołu Breakout. Dla słuchaczy są nie tylko sentymentalną podróżą w czasie, ale też muzyką ponadczasową, którą warto przypominać i odkrywać na nowo.
To jest nasza młodość, to jest nawet nie młodość, bo w końcu jesteśmy dalej młodzi, ale nasze takie dziecięce lata.
Blues to jest najlepsza muzyka. Tylko i wyłącznie. Chodzimy od ilu lat? Na okrągło. Wszystkie koncerty bluesowe musimy być.
Muzyka jest zawsze uniwersalna i czy przypominać, to jest taka translacja czegoś, co dobrze gra mimo różnicy pokoleń. Nam jest bliska sercu, dlatego tu jesteśmy po raz wtóry.
Zespół Breakout w ciągu 14 lat funkcjonowania wydał 10 albumów studyjnych. Dzięki bogatej dyskografii koncerty w ramach Breakout Tour są niepowtarzalne i stanowią hołd dla ogromu twórczości grupy Miry Kubasińskiej i Tadeusza Nalepy.
Chociaż tylko jeden ból, tak z uczucia mego zamknij świat. Tutaj każdy, kto przychodzi, ma jakieś swoje przeżycia związane z konkretnymi piosenkami. Naprawdę trudno je, za mało czasu mamy, żeby je wymienić wszystkie.
Bo dla muzyków i dla słuchaczy każda piosenka to historia, o której zapomnieć nie można.
Promienie słońca niby struny się, bym zaczęła.
Jesienią dzień.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.